Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w drugim odcinku z drugiego sezonu z gry Factory Outlet Simulator. Spodobała mi się ta gra, wam nie wiadomo, bo to jeszcze gram na zapas i w dzisiejszym odcinku mam zamiar zatrudnić pracowników i zobaczmy, czy w ogóle można. To nie to i co, no i pracownicy, zatrudnij. Dzienna pensja 200, łożesz ty. I mamy tak. Mamy magazynier fabryki, mechanik, kasjer, pracownik doładowujący sklep, bezpieczeństwo, to jest Elektra Gurdan, czyli Cieciuritas pewnie. To tu mamy jeszcze pracownik sklepu, pracownik sklepu, pracownik, pracownik, magazynier, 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 pracownik, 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 magazynier, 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 inżynier. O, żeż ty, panie Mietek. To zatrudnimy kasjera, co? Na sam początek, może. Kasjer sprzedaje przedmioty na kasie, przy kasie. Dobra, jeszcze nie zatrudniamy, bo ja bym chciał coś zarobić. Tu mamy kasjera wyprodukowanego, tutaj mamy również te białe, te rzeczy kolejne. Natomiast ja bym zobaczył, albo wiecie co, najpierw bym kupił kolejnego stenda, czyli stenda, wiecie, o co mi chodzi. Takie stojaczki. A, nie stać, dupa jest. No dobra. Możemy otworzyć sklep i sprzedajemy. O 10:30 się otwiera ten sklep. Może również i trochę szybciej. <laughs> Przepraszam. No, zapraszam, zapraszam. <coughs> Kurde, nie, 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 mi się to nie podoba, że oni się tu respią. Przed sklepem centralnie. Kupować mi te normalne rzeczy. Wiem, że tu nie ma przymierzalni. Wiem, że tu nie ma kasy. Proszę bardzo, dawaj gotówkę, czy tam kartę, już sam nie wiem co. Pośpiesz się pani, o pani widzę, kasjera kupiła. W poprzednim odcinku żeśmy go zrobili. Tym razem kasjera. <laughs> W poprzednim sezonie zrobiliśmy coś o tramwajach, już sam nie pamiętam co. No proszę bardzo, ale proszę tego nie wyprzedawać, nie wyprzedać, kolorowej nic nie ma, dupa ja się. Także widzisz. 16. No kupować mi to wszystko, żeby mieć pieniądz. Dobra, nie, w dzisiejszym odcinku kupujemy kasjera i zróbmy to teraz, bo to już jest... Tak nie może być. To tak nie może być. Mój sklep, pracownicy, zatrudnij kasjera. Zatrudniliśmy kasjera, on chyba 150 bierze. Halo, kasjer! Kasjer! Gdzie ten kasjer?
Ty no co za chłop? Co, on przyjdzie dopiero następnego dnia i pożrał mi pieniądz? Czy to w ogóle jest cashier? Co ja zatrudniłem? Kogo? Zatrudniłem cashiera. No i gdzie ten Jimmy? Przepraszam panią, ale tutaj nie mamy pracownika, a kupiłem go. Jezu ty, kupiłem go. Dobra, dawaj pani to. 11, proszę bardzo. O, przyszedł cashier. Co za chłop? Ale proszę mi tu nie tańczyć. Rozumie pan? Proszę mi do mnie nie machać, tylko do klienta, no. Niech pan nie rzuca towarem. Chyba trzeba pana wychowywać lepiej. <laughs> Dobra, my możemy się zająć produkcją. O, zresztą. Czego tam nie ma, bo już zapomniałem po raz tysięczny. Kolorowa nić. Dobra, kolorowa nić. Kupmy tego więcej. Surowiec. Wiem. Kolorowa nić. Biały materiał. Aha, bo tu są stoki. Dobra, to kupmy tutaj 9. Kolorowy materiał 8. I był jeszcze to, czyli 8. Uch ty synu, ale drogo. Kupiłbyśmy, a on jeszcze ktoś za 50 dolarów, no. Halo, Mietek. Rozumiesz mnie czy nie? Halo, więcej tego kupować, no, bo ja tutaj nie mam pieniądzów, no. A ja pożyczki nie będę brał. No co za chłop nie wziął tyle. Proszę więcej kupować. Milion towarów mamy jeszcze. Następnego dnia pewnie, jeżeli starczy pieniądzów, kupimy kolejne rzeczy, no. No i już dupa ja się nie przyjdą. Dobra, to może po tym panu, ale proszę pana, proszę uruchomić nogi, a nie ślizgając się na łyżwach. No dupa, nie możemy kupić jeszcze, no. Dobra, możemy już. 4 dolary zostały, no co za reszty. I teraz chyba tak, możemy po dwa takie. Czy ktoś coś jeszcze zostało? Nie, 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 to możemy sklosedować the doorsy. Jeszcze raz. Można kucać w tej grze, wow, pod kontrolem. Zwyczajnie to pod shiftem w Minecrafcie chyba. Nie, gdzie? W Minecrafcie? Chyba tak. Dobra, możemy wyłożyć tego Forevera 20. To już jest wszystko. Żeby mieć tutaj już następny dzień zrobiony. Żeby nie móc tutaj już marnować czasu.
No i został zapas, jeszcze dwie sztuki, no i bardzo dobrze. O, no, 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 no. No ciekaw jestem, czy kiedyś też będą aktualizacje z tej gry, bo na razie to tam twórca, tak jak powiedziałem przy poprzednim odcinku, nie ma dostępu do Discorda podobno, albo do Steama, już tam nie wiem, bardziej do Discorda. Ale zobaczymy. Już możemy to zrobić. I openować mi te dorsy, no! Zapraszam! Się zastanawiałem nad zwiększeniem cen. Dobra, zwiększmy ceny, bo to jest za tanio. Gdzie to ceny? Gdzie to ceny? Tutaj mój sklep. Etykieta ceny. Ja bym chciał tak, Forevera zrobić za... To jest biały. Za 9,80, a Cashiera za 13,10. Będziemy jeszcze więcej zarabiać. Zapraszam, bardziej Cashiera się opłaca. Patrzcie, 13,10 niż te tutaj 9,80. Co to jest? Edytuj. Nie, nie, nie. A, bo to żeby dla pracowników. Czy ktoś kupi Cashiera? Cashier to bardzo dobry koszulka. <laughs> Koszulka, sklep. Coś mi się wydaje, że pana już nie ma. <laughs> Gdzieś uciekł. No, Mietek, halo, gdzie ty jesteś? No wiem, że nie ma tej, bo on uciekł. Ja ewidentnie go zatrudniłem. A nie, przepraszam. Nie ma pieniądzów, nie? No gdzie ten no? Tu. No właśnie się zwolnił, co za chłop. Dobra, dzień dobry, znowu ja muszę usiąść. Przepraszam, nie wiedziałem o tym. Zatrudniliśmy kasjera i sobie poszedł. Nie, to nie tak nie może być. 19,60, jeszcze więcej płacą. Bardzo mnie to cieszy. 12,20. 12,20, nie 0, 12,20. Co to jest? <coughs> Przepraszam, 9,80. Wiem, że nie mogłeś znaleźć, bo jeszcze nie mamy wyprodukowanego. Dopiero jak zaczniemy ciut zarabiać. I mieć więcej machin. Dodatkowo pracowników. A, przepraszam, 20.
9,80, proszę bardzo. Next. 22. No, całkiem dużo. Pan poczeka. Trzeba wyłożyć towary. No i w całości weszło. Bardzo dobrze. A to jest jeszcze ten Forever. Forever. Forever 20. O. Dobra. Czemu ciągle pod E trzeba nacisnąć? 9,80. 9,80. Nie, 20, przepraszam. 12,20. No dobra. 9,80. 22. 22. 20. 11. Przepraszam, 12,20. 19,60. Pani dużo kupiła. 12,20. Pan dużo kupiłeś. 41,60. No ładnie. 2,80. 30, 40. 9,80. Proszę bardzo. Mi to nie obchodzi, czy ci się podoba, czy się nie podoba. Przyszłaś, czy nie przyszłaś? Co mnie to, że nie ma?
Dobra, możemy zamknąć sklep. Mamy 408. No wow, no dużo pieniądzów, naprawdę. Bardzo dużo. I co teraz? No i teraz to będzie trzeba więcej wyprodukować tego Forevera. Zobaczmy, ile kosztuje druga maszyna. Wydaje mi się, że dużo. Mój sklep nie, bo zakupy. Wnętrze. I to kosztuje maszyna, o matko, 750. Więcej tego produkuj. Ale zobaczymy, czy wejdzie ten jeden cały. Nawet nie. Wejdź w traf tutaj w wejście. No i jeszcze raz będzie trzeba utworzyć niestety. Dobra, mamy zerową. Dobra, dobra, tutaj już się już ułożyłem. I teraz tak, co potrzeba do... Jakie surowce potrzeba do tego kolejnego? Aha, to już mamy. No dobra, no ale to zanim to ja bym chciał kupić jeszcze dwa stojaki. Ale to wiadomo, chyba jeden nawet na mnie. Chyba tylko jeden starczy. 30 mamy. Dobra, kupmy. Z shiftem się obraca szybko. I to. Dobra. I produkujemy kolejne koszulki. Ale będziemy kontynuować oczywiście w kolejnym odcinku, tylko jeszcze tutaj powukładamy, słuchajcie. Czerwony zrobimy w kolejnym odcinku, jeżeli się uda. Szkoda, że nie można tego cofnąć. Naprawdę.
No i trzeba jeszcze wytworzyć, żeby było do fulla. Dobra, i tutaj kolejne, tutaj jeżeli się oczywiście da, nie? No i widzę, że się da. 7, 8, 9 i jeszcze 10 się produkuje. Thank you. To jest chyba w całości, dobra, możemy tutaj już wyrzucić i... Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, komentarz, jak zawsze możecie zostawić pod filmem, ja będę odpisywał. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.